Przed kilkoma dniami w Strzelcach Krajeńskich, województwo lubuskie, policjanci dokonali makabrycznego odkrycia. W jednym z mieszkań przy ulicy Wyzwolenia znaleziono ciała dwojga starszych osób. Zwłoki osiemdziesięciotrzyletniego mężczyzny zostały odnalezione w fotelu. W tym samym pomieszczeniu, na ziemi, leżało ciało jego dwa lata młodszej żony. Schorowani staruszkowie nie mieli rodziny. Ich jedyna córka zmarła przed trzydziestoma laty. Od tamtej pory pan Michał samotnie opiekował się małżonką, Stefanią, która była osobą leżącą. Jedynymi osobami, które miały kontakt z małżeństwem, byli sąsiedzi z bloku, którzy widywali mężczyznę, kiedy ten wychodził po zakupy. osiemdziesiąttrzylatek skarżył się na problemy zdrowotne. O sytuacji rodziny wiedzieli pracownicy opieki społecznej. Nie interweniowali nawet po dramatycznym telefonie sąsiadki małżeństwa. Żona umarła kilka dni po mężu. W grudniu zeszłego roku starsi państwo zrezygnowali z opieki pielęgniarki. Kobieta niezwłocznie poinformowała Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Strzelcach Krajeńskich o tym, że małżeństwo wymaga pomocy w codziennym funkcjonowaniu. Na miejsce udał się wówczas pracownik ośrodka. Skontaktował się również z daleką rodziną emerytów, która miała przekazać informację, że staruszkowie nie życzą sobie pomocy, o czym poinformowała media dyrektor M G O P S. Dwukropek przez blisko pół roku ośrodek nie kontaktował się ze starszym małżeństwem. czternastego maja pracownicy odebrali dramatyczny telefon sąsiadki, która obawiała się, że stało się coś złego. Pracownik nie przekazał nikomu tego zgłoszenia oraz nie powiadomił policji. Kiedy funkcjonariusze weszli do mieszkania po kilku dniach, było już za późno. Małżeństwo nie żyło od kilku dni. Przekazano dramatyczną wiadomość, kobieta przez kilka dni umierała w pomieszczeniu, w którym leżało ciało jej męża.
Dziś ujawniono wyniki sekcji zwłok zmarłego małżeństwa. Prokuratura prowadzi postępowanie ukierunkowane na nieumyślne spowodowanie śmierci. dwa. Śledztwo prowadzone jest również pod kątem ustalenia, czy właściwie zadziałały organy państwowe, w szczególności Ośrodek Pomocy w Strzelcach Krajeńskich i ewentualnie policja, bo takie głosy się pojawiają, powiedział Łukasz Gospodarek, rzecznik Prokuratury Okręgowej w Gorzowie Wielkopolskim. Na ten moment nikt nie usłyszał zarzutów. Na mocy decyzji burmistrza Strzelec Krajeńskich, dyrektor Ośrodka Pomocy Społecznej otrzymał naganę, natomiast pracownik społeczny, który zaniedbał sprawy opieki nad emerytami, został wydalony z pracy. Źródło: T V P trzy Gorzów Wielkopolski slash Gazeta Lubuska.